What you want now?
www.tomiland.pl/7daystodie. Naprawdę dobra strona poświęcona ciekawostkom, jak i aktualizacjom ze świata gry 7 Days to Die. Zapraszam, link w opisie. Pod ostatnim odcinkiem było żałośnie mało łapek w górę. Co to w ogóle ma znaczyć? Mam nadzieję, że pod tym odcinkiem zrehabilitujecie się i zostawicie chociaż te przysłowiowe 30 łapek w górę. 30 łapek w górę już teraz widzę, jak klikasz łapkę w górę, klikasz like pod tym filmem i widzisz już ponad 30 łapek w górę i ja też już tą liczbę widzę. Kurde, bo tak nie będziemy robić. Ma być ponad 30 łapek w górę, bo pod ostatnim odcinkiem to było naprawdę straszne. W pierwszym odcinku 36 łapek w górę, 36 łapek w górę, tutaj ma być chociaż 30, tak? Każdy zrozumiał, każdy dał już łapkę w górę? No, jeżeli daliście łapkę w górę, oglądajcie dalej. Halo, cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Lysa, a to jest kolejny odcinek 7 Days to Die Horda, Zombie Horde. I tak trochę za szybko skończyłem poprzedni odcinek, dlatego że odbugowało się dziwnym cudem. I mamy kolejną hordę, mamy kolejną hordę. Dobra, tamten raczej sobie zginie. Dobra, kurde, nie trafiłem, kurde, nie trafiłem, naprawdę, dobra, hardcore jednak jest. Jednak hardcore będzie, jednak hardcore, dobra, trochę go zraniłem. Ja powinienem tutaj leciutko umrzeć. Okej, tego też ładnie zraniłem tutaj. Dobra, lecą kolejne, jak widać, jest ten hardcore, którego nam ostatnio brakowało. Zdecydowanie ostatnio nam tego brakowało. Kurde, dobra, kolejny dostał. Oni powinni tutaj leciutko zginąć. Dobra, czy lecą kolejne? Lecą kolejne, czy nie lecą? Dobra, kolejny też nie żyje. Jest za dużo napsu. Czyżby to był koniec? Jest 6 rano, więc wydaje mi się, że tak. No trochę brakuje mi tutaj grubych. Jakiś jeszcze umarł? Nie widziałem nikogo tutaj wokół mojej tutaj twierdzy. Czyżby jeszcze jakiś gracz tutaj grał i zabijał bez mojego pozwolenia? Nieładnie, tak? Nieładnie. Nieładnie, nie, no chyba nic się już nie dzieje, więc ja sobie już tutaj robiłem jakieś patyki i inne rzeczy. I przydałoby się, abym zrobił właśnie pewną rzecz. Czyli właśnie ladder. Ladder, czyli właśnie drabinki. Fajnie, odbugowało się trochę, więc mam nadzieję, że teraz chociaż nie będzie zbugowane. Ale za chwilę zrobię sobie cięcie małe, bo muszę jedną rzecz jeszcze sprawdzić, czy wszystko ładnie się nagrywa i tak dalej, i tak dalej. Bo takowe chciałem zrobić właściwie przed chwilą, ale nagle patrzę, odbugowało się, więc no to fajnie. Fajnie, że się odbugowało. Ja sobie tutaj położę, tylko dwie wystarczyły, więc okej, okidoki. Będziemy mieli jeszcze jedno takie awaryjne przejście jakby. A widzimy się za chwilę, jak sobie tutaj zapiszę grę i sprawdzę, czy ładnie się wszystko nagrywa.
Okej, kolejna noc, lecą skrzynki do nas. Dobra, chodźcie moje pyszne skrzyneczki. Pyszne, nie wiem, nie próbowałem nigdy skrzynek. O, tutaj siekierka moja leżała, nie wiem dlaczego, nie wiem dlaczego, ale leżała, tak? Leżała, dobra, mam nadzieję, że to jakoś normalnie się rozwali. Znowu się zbugowało? Nie, dobra, chyba to muszę jakoś rozwalić, tak? Dobra, rozwaliłem, dobra, jakoś dałem radę, kurde. Dziwne rzeczy się tutaj dzieją, naprawdę, powtarzam wam to chyba co odcinek, ale naprawdę dziwne rzeczy się chociaż tutaj dzieją, naprawdę bardzo dziwne. Dobra, tutaj nic nie potrzebuję, zdecydowanie nic nie potrzebuję. To jest dziwne, że w ogóle głód i pragnienie mi nagle nie spada, więc to jest naprawdę, kurde, nie ogarniam za nic tej gry. Dobra, tutaj jakoś coś bliżej mnie spadało, jakieś bronie. No, widzę jakaś lepsza broń, lepsza broń. No właśnie, co nocy lepsze rzeczy będą nas spadać, żeby po prostu ułatwić, bo właściwie proporcjonalnie lepsze będą hordy i tak dalej. Więc będzie po prostu ciężej, będzie ciężej i ciężej i ciężej, aż w końcu umrzemy, każdy nasz umrze. Kolejne? Kurde, nie za często, może to się zbugowało i nagle co, kurde, minutę będą mi spadać. Nie wiem, nie ogarniam. Na razie tego nie potrzebuję, ale czuję się trochę niepewnie, dlatego że wydaje mi się, że zombiaki i tak mogą tutaj przeskoczyć to moją jakby tarczę szmatu, że tak to nazwę, to moje tutaj dodatkowe zabezpieczenie jest właśnie desek, więc sobie zrobię jeszcze jedną warstwę, bo mi się wydaje, że one nawet będą w stanie przeskoczyć to jak tak trochę się wybiją, jak można się wybić na YouTubie, na przykład napiszecie sobie na kartce papieru YouTube, to możecie się wybić na nim, tak sobie skakać po tej kartce, to oni też tak skaczą po zasiekach, tak mi się wydaje, bo kurde podejrzewam, że oni tak jakoś wyżej skaczą, jak są na tych zasiekach. Tak właśnie zaobserwowałem, dobra, tak raczej mi nic już naprawdę nie zrobią. Tutaj przydałoby się, dobra, zrobię coś takiego i tutaj walnę sobie kolejne drabinki, bo jeszcze takowych trochę mam, więc zdecydowanie mogę sobie tak zrobić, dobra. Kurde, nie tak chciałem zrobić. Dobra, o Boże, ale to dziwnie wygląda. Nie no, da się chociaż po tym wchodzić. Dobra, później to jakoś się ogarnę jeszcze. No, później to jakoś ogarnę, to mamy takie jakby centrum dowodzenia, czyli wchodzimy sobie tutaj i mamy na wszystko wydygane. Wydygane. Ale myślę, że kolejnego tego dnia właśnie możemy porozmawiać o serii Luźne Granie sezon 5. Miałem to porozmawiać w poprzednim odcinku, ale w poprzednim odcinku naprawdę zaskoczyły mnie bugi tej gry, więc z wrażenia aż wam nie skomentowałem tego, co wam właściwie obiecałem w pierwszym odcinku, że w drugim odcinku porozmawiamy na sezonie 5, kolejnym właśnie luźnego grania, który nam się szykuje już niebawem, jak wyjdzie tylko Alfa 11. Ogólnie, czego możecie się spodziewać, to po prostu rozpierdzielu. Tak, to chciałem właśnie wam powiedzieć. Naprawdę będzie się działo, będzie się działo. Przygotowałem dla was naprawdę bardzo dużą rzecz, bardzo dużą rzecz, bardzo dużo nowych rzeczy, zdecydowanie nowych rzeczy, które na pewno, na pewno wam się spodobają. Już to po prostu widzę, że wam się to spodoba. To jest po prostu rzecz, którą można zobaczyć, że właśnie wam na pewno to się spodoba. Dobra, spróbuję to jakoś rozwalić. Porozwaliłem gniazdo właśnie. Dobra, jakoś to rozwaliłem. <laughs> Nauczyłem się rozwalać bugi, kurde.
Ja to będę majster jednak taki, że... Nie wiem, dobra. Jakoś zaczyna chociaż ta moja twierdza tutaj wyglądać, no nie powiedziałbym, że jakoś mega dobrze, no ale nie powiedziałbym też, że tragicznie, tak? Nie powiedział, że tragicznie. Tu mam jakiś rozwalony zasięg, więc zdecydowanie sobie mogę go położyć. Mam bardzo dużo właśnie tych takich patyczaków, które będę chciał tutaj zdecydowanie użyć, aby zaoszczędzić. Oszczędzamy na wszystkim jak najbardziej. Dobra, robimy zasieczki. Zasieczki, zasieczki, zasieczki. Dobra, mamy ich już sporo, wystarczy myślę, że nam to zdecydowanie na obłożenie jeszcze raz tak wokół. Tutaj mamy zdecydowanie niedobór właśnie tych warstw, no ale jak mówiłem o sezonie piątym luźnego grania będzie się naprawdę działo. Jak właściwie w sezonie czwartym, czyli tym co właśnie teraz był, podniosłem sobie poprzeczkę wyżej od sezonu trzeciego o jakieś 2 centymetry, że tak powiem, bo dużo się nie zmieniło. To w tym sezonie luźnego grania piątym, tą poprzeczkę sobie postawiłem, dajcie mi pomyśleć, 2 metry wyżej. <laughs> Tak wam to powiem, tak wam powiem to. Kurde nie, to jest złe zawsze, jak się zranić z zasiekami. Naprawdę to jest złe, bo nie dość, że uszkodzisz sobie swoje zasieki, które będą wtedy gorsze, to jeszcze mega dużo się zranisz, bo właściwie 1/4 HP ci zjedzie. Jak nie więcej, 1/3 taką już nawet bym powiedział. No ale dobra, HP jakoś się tutaj regeneruje w miarę, więc to było okej. Dobra, nie zraniłem się, więc naprawdę będzie rozpierdziel. Jeżeli wszystko mi się uda, a niektóre rzeczy nie zależą ode mnie, nie zależą tylko ode mnie, ja to jestem takim pośrednikiem tylko dla niektórych rzeczy, ale jeżeli wszystko wypali, to naprawdę poprzeczka będzie 2 metry wyżej niż było ostatnio, więc naprawdę będzie się działo, będzie zabawa. Tak wam właśnie tutaj powiem. Bo naprawdę, naprawdę, kurde, poprzeczkę wysoko sobie położyłem. Nie wiem, nie jestem pewien, czy dam radę zrobić to, co po prostu zaplanowałem sobie na ten sezon, bo to, co zaplanowałem, naprawdę jest trochę takie nie za wysokie na ciebie? Tak bym to skomentował, bo naprawdę, kurde, ale właściwie nie mogę wam, to jest właśnie słabe, bo nie mogę wam nic powiedzieć, bo to ma być niespodzianka dla was. Ja wiem, że jeżeli to wypali, to naprawdę mega wam się spodoba seria. Na co liczę, a nic nie mogę wam właściwie powiedzieć dotyczące właśnie tej właśnie serii, bo bym wam tutaj, kurde, wszystko powiedział i to nie! Uff. Kurde, przepraszam, że dmuchłem wam w mikrofon, to pewnie jakieś szumy będziecie mieli, ale nie ma nic, czym bym miał się uleczyć. A nie, mam tu jakiś bandaż, dobra. Uff, dziękuję, gro, dziękuję, że jesteś taka łaskawa i dałaś mi bandaż. Ścięło mi aż grę. To za karę ci nie dziękuję, śmieciu jeden, a nie gro. Dobra, no myślę, że takie zasieki na kolejną noc wystarczą. W końcu to dopiero będzie noc. Noc, jaka będzie noc? No, jaka trzecia noc będzie, więc to naprawdę tutaj nic specjalnego dziać się nie powinno. Czy mam gdzieś tutaj blisko jakieś tutaj moje skrzyneczki? Mam, więc zdecydowanie się przejdę po nie. Zbiorę sobie je i no, jedzonko zawsze na propsie.
Jeszcze jedna skrzynka, gdzie ona tutaj jest? Tutaj jest przede mną. Tutaj jest przede mną, mam jakieś pochodynki, zdecydowanie się przyda. Okej, witam was z powrotem, jestem już po króciutkiej przerwie, która była właściwie dla was niezauważalna. Bo ogólnie przepraszam was za przerwę i o czym ja tam mówiłem? Mówiłem na pewno o sezonie, który się tutaj szykuje, czyli piątym, ale wydaje mi się, że chyba wszystko, co chciałem, to wam powiedziałem na temat tego sezonu. Jednym słowem będzie rozpierdziel, jeżeli nam się to uda. Jeżeli mi się to uda, właściwie nam. Trochę wam już podpowiedziałem, o co będzie chodziło. Nam, tak. Kurde, ile tych samolocików? Przed chwilą jak zaczynałem, to kolejne... Ja pierdzielę, czy ten, kurde, ta noc będzie naprawdę taka hardkorowa, czy... Kurde, im się coś zbugowało znowu, jak to właściwie... O, U, H, U, G, U, G, B, U, G, G, C, H, H, co, nie, nie, to jest złe aż, to jest już złe. Jakie przedmioty dostałem, nie, wracam do mojej bazy. Ja pierdzielę, kurde. Bazukę, auger, gaskan. Co ja zrobiłem? Rozwaliłem jakąś trawę, dobra, nieważne. Ja pierdzielę, naprawdę aż takie rzeczy, kurde, to ja nie wiem, kurde. Tutaj... To ja boję się grać, kurde. Jak takie rzeczy mi dają, to znaczy, że będzie proporcjonalnie trudno. Dobra, chowamy się. Chowamy się, ja się w ogóle cykam tutaj cokolwiek robię. Dobra, zrobiłem taki dodatkowy zasięg jeszcze. Na zapas, bo kurde. Lepiej zrobić to na zapas. Dobra, to sobie jeszcze zrobimy coś może takiego. Dobra, ostatni zasięg na to poszedł. <laughs> Ciekawe wyliczenie, panie Lysy. Dobra, mamy jakieś tutaj pochodynki, więc zdecydowanie możemy je użyć. Możemy je użyć tutaj na bokach pokłaść i będzie oczywiście jaśniej dla was, dlatego że pamiętajmy, że YouTube trochę przyciemnia te moje filmiki. Co nie jest dla nas okej, tak? Co nie jest okej. Dobra, HP mamy praktycznie całe, bazukę mi dali, augera mi dali. Kurde, co jeszcze mi dasz, moja kochana gro? Dobra, pierwsza horda, okej, dobra, spokojnie, pierwsza horda, zachowajmy spokój. Dobra, bierzemy tutaj amunicję wszelką. Dobra, mamy amunicję. Przeładuj to szybko. Dobra, mamy bardzo, bardzo dużo broni. Bardzo, bardzo, bardzo dużo broni. Więc mam nadzieję, że nam się uda. Lecą pierwsze zombiaki. Mam nadzieję, że to nie będzie kolejna zbugowana noc, bo wtedy to by było słabo. Na razie spokojnie się zaczęło. Pierwszy zombiak przyleciał. Na razie jest spokój ogólnie, nic specjalnego się tutaj nie zadziało. To muszę z rana tę skrzynkę zebrać, bo tak się na mnie patrzy. Ej, może mnie zbierzesz kiedyś, a ja mówię, nigdy cię nie zbiorę, a ta skrzynka wtedy jest smutna. To na pewno jest smutna wtedy. Dobra, ona umarła. Okej. Nieźle, dobra, kolejne.
Kurde, dobra. Przeładuj, szybko przeładuj. Dobra, full auto, kurde, full auto. Przepraszam, bo w ogóle podczas tych hord mogę mniej mówić. Tylko że skupiam się, żeby jakoś tutaj ładnie trafiać. Dobra, przeładuj szybko, nie będziemy tracić czasu na to później. Dobra, jak na razie ładnie idzie. Tutaj jakoś specjalnie te zombiaki nie zaatakowałem jeszcze mocno. Trochę mi tam zasięgów uszkodziły, ale nie jest problem. Dobra, tego chociaż sobie trochę spowolnimy. Dobra, on właściwie jest pewnie na hita od zasieku, więc go sobie tutaj zostawimy. Chociaż właściwie... Dobra, nie żyje. Mogę go już tam zostawić, bo właściwie i tak uszkodził zasięg w chwili, gdy umierał, więc tak trochę... Nie fajnie, nieopłacalnie, ale nie mogłem tego wiedzieć, tak, nie mogłem tego wiedzieć. No dobra, na razie spokojnie znowu, spokojnie znowu. Za chwilę powinna przyjść kolejna horda. Kolejna horda. Ale wydaje mi się, że jeszcze coś powinno podczas tej hordy przylecieć tutaj do mnie. Tak mi się chociaż wydaje. Tutaj halo, alo. Macie tutaj pochodnie. No kurde, jeżeli teraz te zombiaki zabłądzą gdzieś tutaj, naprawdę współczuję, jak wielkim debilem trzeba być. Kurde, pochodnie im postawiłem, bazę, kurde, widać z końca tej mapki. One dalej widzieć mnie nie będą, no. Kurde, czyżby koniec, czyżby nagle koniec, koniec hord. Nie ma nic. Czy jednak coś jeszcze wleci do mnie? Tutaj, nie wiem, szczelę wam jeszcze, szczelę, proszę, szczeliłem wam. Kurde, no, kurde, oznaki, kurde, elementarne, widokowe im daję. Daję im oznaki audiowe, czyli do słyszenia. Zapomniałem słowa, którego chciałem użyć, ale okej. No kurde, już powinni mnie widzieć. Nawet dym z tych pochodni leci, no to kurde, oznaki jeszcze dymne im daję. Kurde, nie wiem, czy tutaj napis mam dać. Horda, macie przyjść tutaj. Nie wiem, czy takie, o, za chwilę mi się w ogóle ta broń rozwali, ale mamy kolejną, mamy bazułkę. Mamy bazułkę, właśnie. Żeby nie było nam nudno, weźmy bazułkę. Prawdopodobnie w Alfie 10 nie mieliście okazji widzieć takie cudeńko. Patrzcie, patrzcie, wycelujemy sobie mościk. Jaki mościk. Takie rzeczy tylko na Zombie Horde. Dostajesz bazułkę na trzecią noc. To jest w ogóle najciekawsza rzecz na świecie. Dobra, przeładuj ją. Nie no, przeładuj ją. Mam 4 rakiety. Kurde, kurde, gdybym takie rzecz, patrzcie, dym, znaczy powietrze, właśnie napchał powietrze do bazułki, nagle mamy rakietę. Kurde, żeby tak się dowiedział Putin, to już by był koniec świata, naprawdę. Dobra, czyżby to był koniec? Halo? Zombiaczki? Tu jestem. Tu, halo. Przepraszam, tutaj jestem. Przepraszam. Zombiaki, no nie wiem, no kurde zaczekam, bo wcześniej kurde za szybko zrobiłem wam cięcie i nagle kurde nie zobaczyliście hordy, tak? I dzisiaj zaczynaliśmy odcinek tak trochę z dupy. A nie widzieliście, no nie wiem, no poczekam oczywiście do 5 rano.
Zobaczymy, zobaczymy. Ja się standardowo napiję, jak nic się nie dzieje. Napiję. O, leci! O kurde, dzieje się! Aż nie mogę się napić. Kurde, butelko. Nie rób mi tak. Dobra, no jednego zabiłem. No kurde, rzuciłem butelką, biedną butelką, po to, żeby zabić tylko jednego zombiaka? Kurde, przepraszam cię, butelko. Gdzie jesteś? O, tu jesteś, butelko, dobra. Przepraszam cię, butelko. Widzowie, napiszcie w komentarzach, przepraszamy, butelko. Chyba że nikt nie dał rady obejrzeć 10 minut filmu, kurde. Naprawdę odcinki z tej serii nie będą długie, więc no wydaje mi się, że każdy chyba będzie miał wystarczająco czasu, aby obejrzeć je, bo to jednak kurde 15 minut cyklu 24 godzin, a nawet tyle nie będziemy nagrywać tutaj. Dobra, taki jeden i nagle koniec, koniec, ja tutaj czekałem na wielkie wybuchy. Buguje się to trochę <laughs> chyba, naprawdę, kurde. Tu jestem, ej no. Tu jestem, skaczę. Halo. Przepraszam, zombiaki. Czy naprawdę nie wiedzą, że ja tutaj jestem? No tu jestem, no. Ja pierdzielę, no. Kurde. Co oni mi robią? No dlaczego tak robicie, zombiaki? No przyjdźcie do mnie, come on me. Go me, my team. Kurde, no. No niedobre zombiaki. No ta horda była bardziej hardkorowa już, no ale powinno być ich więcej. Dobra, już jest piąta. Zaczekamy do szóstej, tak? Zaczekamy do szóstej, bo o szóstej już będzie robiło się jasno i chyba od siódmej właściwie przestałem biegać, więc... Mówi się trudno, tak? Mówi się trudno. Okej, mamy już szóstą, za chwilę 15. Właśnie 15 i nic się nie dzieje kompletnie, więc to chyba tyle z tej hordy. Zobaczymy co kolejny dzień. Jeżeli dalej tak pójdzie, to przetrwam tutaj nieskończoność dni. No nie mam amunicji. To może to mnie zabije. Dobra, nieważne. Trzymajcie się do kolejnego odcinka właśnie z tej serii lub po prostu filmów na moim kanale, do których serdecznie zapraszam. Czy słyszałem za jakiegoś zombiaka? Chyba nie. Dobra, trzymajcie się do kolejnych filmów na moim kanale. Yo!
Ready, aim, fire.